Witajcie kochani. Dzisiaj w taki sposób się z Wami witam. Nadaję dla Was pierwszego maja. Odpoczywam sobie w takim fajnym, zacisznym miejscu. I słuchajcie, przyjechałam sobie tutaj rowerkiem i już po drodze czułam kilka tematów, poczułam kilka tematów, które do mnie przyszły, którymi chciałabym się podzielić. I dzisiaj, teraz, nie wiem, bo być może jeszcze jeden filmik nagram, może dwa dzisiaj, a w jakimś tam odstępie czasowym go umieszczę. Ale teraz chciałabym powiedzieć o tym, czego doświadczam. Zresztą w każdym filmiku powtarzam, że mówię o tym, czego doświadczam wielowymiarowo, wielowarstwowo. Więc temat i to, co, i przykład konkretny, bo też będę starała się Wam opowiadać, mówić o tym, jak to już jest, bo być może doświadczacie podobnych rzeczy już na tak zwanej nowej ziemi. A tą nową ziemią to są, to jest między innymi, to jest ta nasza częstotliwość, ta nasza wibracja, którą, która po prostu jest naszą codziennością, jest nami, żyjemy tym, współgramy z tym, <clears throat> z całą przestrzenią, z całym wszechświatem, na różnych poziomach, w różnych wymiarach. I to nie jest tak, że to jest w stu procentach już, mówię oczywiście o sobie i ogólnie jeszcze wiem, że tak nie jest, ale co też już powtarzałam, w różnym stopniu u każdego, już gdzieś, że tak powiem, ujmę to tak, <laughs> bujamy się właśnie w tych przestrzeniach sobie, unosimy się raz w jednej, raz w drugiej. W moim przypadku nie, nie chcę powiedzieć, że więcej, ale mam poczucie, że więcej już w tych, w tej wielozmysłowości, w tych wymiarach poza tym takim bardzo tutaj materialnym. Więc dobrze, do rzeczy. Więc dzisiaj chciałam się z Wami podzielić takim doświadczeniem. To nie było jedyne, ale to było pierwsze tego typu.
I ono dotyczy właśnie poszerzającej się tej naszej świadomości, tego, tak jak powiedziałam, bujania się na różnych, w różnych tych wymiarach i w związku z tym to, co odbieramy z przestrzeni, to, co jest dla mnie już naturalne, po prostu przypływa i otwierają się kolejne, to znowu nie chciałabym tutaj mówić wglądy, tak, ale mm, kolejne rzeczy po prostu, kolejne energie przybliżają się i zadziewają się kolejne, kolejne takie nasze doświadczenia, nasze nowe doświadczenia wielowymiarowe, wielo, wielozmysłowe, tak? Czyli poza tymi pięcioma, o których wcześniej większość myślała, że tylko one istnieją. I mam nadzieję, jeszcze powiem, że filmik, że nie, nie urwie mi się gdzieś tak filmik jak ostatnio, <laughs> bo nagrywam telefonem, pousuwałam różne rzeczy, ale mam nadzieję, że to, co chcę powiedzieć, to, to powiem. W każdym razie już, już zmierzam do, do tego doświadczenia i do tego, co się przed nami otwiera, tak? Więc to zdarzenie u mnie wydarzyło się około półtora roku, dwu, może dwóch lat temu, nie pamiętam dokładnie, ja te, też nie, nie, nie trzymam się sztywno i nie przywiązuję wagi do jakichś dat, terminów, tylko to po prostu jak gdyby właśnie i tak też jest w tym już w tym kolejnym wymiarze, w tym kolejnym fraktalu, w którym jesteśmy, że gdzieś tam te daty i tak dalej, to mówię, to już też od dawna doświadczam, one po prostu nie to, że całkiem nie istnieją, ale są jak gdyby w tle. Więc, ale tak jak mówię, to widzicie, i tak przy okazji poruszałam różne inne tematy, ale myślę, że to wszystko jest istotne. Więc te półtora, dwa lata temu mniej więcej, słuchajcie, spotkałam, a wiemy, to też nie muszę wam mówić, że nie ma przypadków, więc spotkałam znajomą, nawet nie koleżankę, tylko znajomą, którą nie widziałam kilka lat. I naprawdę wcześniej też nie widywałyśmy się za wcześnie, za, za często.
I jakiegoś takiego kontaktu nie miałyśmy dużego ze sobą. Ona gdzieś mieszkała w pobliżu mojej rodziny i tak bardziej się znałyśmy z widzenia i na zasadzie cześć, cześć, niż tam coś więcej. W każdym razie spotkałam właśnie tą znajomą koło sklepu na parkingu samochodowym, gdzie też oczywiście miałam inne plany jechania gdzie indziej, ale pokierowało mnie tam intuicyjnie, że no jedź i tak dalej, na tej zasadzie do tego sklepu i tak dalej. Ale to też mówię, ten temat będę roz-, gdzieś tam mogę rozwinąć w innym filmiku, ale no bo to tak się dzieje, tak, że, że podejmujemy decyzje z możliwości, które się przed nami pojawiają. Jeżeli te decyzje wybieramy z serca, to zawsze są, to jest to po coś, że spotykamy kogoś, wydarza się coś, albo się nie wydarza, coś nas omija, więc w tym przypadku też tak było. I to też jest właśnie ten, ten kolejny jak gdyby wymiar, w którym już, no do którego wkraczamy coraz bardziej, coraz bardziej. I teraz tak, spotkałam tą znajomą. <laughs> I słuchajcie, zaczęłyśmy tam chwilkę rozmawiać na tym parkingu i w pewnym momencie ona się mnie zapytała, zapytała się mnie, znaczy na zasadzie powiedzi-, takie pytanie, stwierdzenie, czy ja wiem, że jej syn nie żyje. A ja wiedziałam tylko, że ma dwóch synów, jeden tam około trzydziestu lat, drugi tam chyba osiemnaście, ale to nie ma znaczenia. Ale jakoś nigdy się nie interesowałam i nie, no nie interesowałam się po prostu, nie interesuję się życiem innych ludzi. E, więc mówię, że nie, że nie wiedziałam, że jej syn nie żyje. I ona wtedy powiedziała mi, że około pięciu lat temu, czy pięć lat temu, e, a tak jak mówię, to było półtora czy dwa lata temu, e, ten jej syn został zabity i został znaleziony w rzece. I tak pokrótce Wam powiem, że czułam już, czułam już bardzo energetycznie, ja te, widziałam tę energię, bo ja y, widzę energię czuciem, y, czasami widzę ich formy, znaczy czasami, y, często, ale zawsze jest przy tym czucie. I, e, mm, i widzę to po prostu taką wewnętrzną, jak gdyby wewnętrzną czy zewnętrzną, bo świadomość jest wszędzie, jest w nas i jest wokół nas, tak? I jest nami. To, to są moje doświadczenia, tak? Tak jak ja tego doświadczam, ale żeby Wam przybliżyć. Więc Yy, więc, ym, czułam i widziałam, yy, wewnętrznie, tak, czuciem, e, tą energię taką ciężką, trudną, e, że tak to ujmę. Em, i ona zaczęła jak gdyby opowiadać, że sprawcy, y, mm, jej zdaniem sprawcy, e, tego, że jej syn nie żyje, że, że tam jej syna zabili i właśnie wrzucili do tej rzeki, że oni chodzą na wolności, w związku z tym, e, że tam sobie podróżują po świecie, różne takie rzeczy. E, I no, raz, że było słychać, ale przede wszystkim bardzo to czułam, e, te, te energie, które są w niej. I słuchajcie, nie będę tutaj się już rozwodzić, e, dalej, jak gdyby w to wchodzić głębiej, bo, y, to akurat jest już mniej troszeczkę istotne. W każdym razie o co chodzi, słuchajcie, y, że, y, w pewnym momencie ona stała przede mną, tak jak rozmawiałyśmy, y, a ja ze swojej prawej strony, y, wiecie, tak, y, y, z prawej strony na wysokości, y, y, mm, tak jak gdyby od pasa w dół, widziałam i czułam tą energię, tak? E, I to była energia jej syna. E, ja to wiedziałam, bo to się po prostu wie, to się czuje, to się wie, tak? E, trudno to tak jest wytłumaczyć, jeżeli ktoś tego jeszcze nie doświadcza, e, ale to wszystko przed nami, więc nie, nie, no nie da się tego tak wytłumaczyć, przełożyć, e, e, na słowa, więc na ten moment, e, e, ci, co doświadczają, to wiedzą, a ci, co nie, to, to na ten moment jak gdyby, e, jest wystarczające, tak? Lub nie, e, dla kogoś, ale to już jak gdyby tak ma być. No i słuchajcie, więc poczułam tą energię, widziałam energię, i czułam, wiedziałam, że to jej syna i słuchajcie, teraz, e, już tak konkretniej zacznę mówić, tak? Tylko chciałam Wam cały obraz tutaj przedstawić, jak to wygląda. No konkretny przykład po prostu podać. I słuchajcie, to jest tak, że ja, i to było moje takie doświadczenie tego typu, e, nie jedyne, ale pierwsze, gdzie to też było dla mnie takie wow, wiecie, że to się robi tak wewnętrznie, takie robisz i, i, y, rzeczywiście tak fizycznie robisz, po prostu czuję, jak mi się oczy, wiecie, duże robią, y, ale też po prostu wewnętrznie czuję takie zdziwienie, ale nie jest takie, wiecie, zdziwienie, o wow, co tam, wiecie, jakby taka euforia, nie ma, nie ma w tym, y, Nie ma w tym takiej euforii, jest, jest spokój, jest równowaga, tak? Ale jednocześnie jest to takie lekkie zdziwienie, takie wow, w sensie, że coś nowego, tak? Że coś nowego się przede mną otworzyło. Percepcja mi się o kolejno, kolejne coś poszerzyła. <clears throat> No i e, ojej, dobra, bo myślałam, że mi się filmik urwał, ale jest okej. E, I słuchajcie, no i co? I ja wtedy e, właśnie już jak wiedziałam, że to jest energia jej syna, że on jest przy mnie, <clears throat> to słuchajcie, to jest tak, że jest się takim naczyniem, że e, e, stała, moje ciało, moje usta posłużyły jako naczynie e, dla świadomości, dla źródła i przez moje usta, e, e, ja je wypowiadałam fizycznie, tak, ale to przez moje usta, zresztą te przekazy, czy to, co do Was mówię, e, czy gdzieś tam często rozmawiam, to po prostu płynie, to przeze mnie, to się jest naczyniem e, dla Stwórcy, e, dla świadomości. E, więc przy, przez moje usta, e, słuchajcie, poczekajcie, bo ja tutaj co jakiś czas ktoś się pojawia. Mm. Y, zaraz dokończę, ale sobie w międzyczasie popatrzcie na ładne widoczki. E, więc e, przez moje usta, ale to mówię, to jest tak, jakby się było, no jest się po prostu takim naczyniem, to nazwijmy, tak? Więc zaczęły przepływać słowa, które e, jej syn, e, jego energia e, chciała, żeby były wypowiedziane. I słuchajcie, to nie było tak, to nie jest tak, ja tak tego nie doświadczam i wtedy też tego te-, nie doświadczyłam. Eee, poczekajcie, bo tutaj ktoś przechodzi, więc tak mi co chwilę e, coś mm, też się myśli uciekają i to, co ch-, chcę powiedzieć. Eee, no dobrze. W każdym razie e, właśnie e, czułam tą jego energię, czułam, że to, wiedziałam po prostu, że to on, tak? Aha, już wiem. No i to, słuchajcie, to jest tak, że ja nie, że wtedy, jak to płynie, to nie, nie mówisz na przykład twój syn przekazuje, czy mówi to i to. Znaczy, tak, takie jest moje doświadczenie, tak? Tylko ja mówię, ja, ale mówię tak, jakby mówił jej syn. E, I słuchajcie, powiedziałam rzeczy do niej, e, które przepływały przeze mnie, to były od jego s-, od, e, od jej syna.
Yy, przekazane, yy, no tak jakby on do niej się zwracał. Słuchajcie, ona za nie mówiła, yy, patrzyła na mnie, słuchajcie, po prostu nie wiedziała, co ma robić, jak ma się zachować. Yy, patrzyła na mnie, yy, oczy jej się wypełniły łzami. Ja po prostu czułam, słuchajcie, jak yy, czułam to energetycznie, jak yy, z niej od, mm, odpuszczają pewne energie, jak się w niej rozpuszcza em, ta energia, która ją blokowała. I ja to czułam bardzo, tak jak mówię, to się czuje e, widzeniem. E, poczekajcie jeszcze chwilkę. Okej, dobra, bo tak mówię, jestem w takim miejscu, że tutaj co jakiś czas ktoś się pojawia. E, więc czułam tą energię, no i mam nadzieję, że zdążę. E, czułam tą energię, ale macie ładne widoki <laughs> przy okazji. E, mam nadzieję, że Wam się podoba. E, e, więc czułam tą energię, e, dobra, uciekłam, czułam tą energię, ale jaką to chciałam Wam powiedzieć? E, no dobra, zaraz mi wróci. E, czułam, aha, czułam tą energię, jak jej to odpuszcza. E, jak jej to odpuszcza, e, ta taka blokada w niej. I słuchajcie, poczułam w pewnym momencie takie uświadomienie głębsze, jestem medium. Dokładnie tak, jak mówię teraz. I wiecie, i, i jak, jak, jak to, to, to zrozumienie do mnie przyszło, przyszło, bo to mówię, było pierwsze moje takie doświadczenie akurat, e, to, to, to właśnie pojawiło się to zdziwienie, e, takie wewnętrzne, e, ale takie, słuchajcie, takie jak gdyby ułożenie się energetyczne do tego, tak? E, więc patrzę tu jeszcze na zegarek, e, żeby też nie za długo. E, takie ułożenie energetyczne, e, więc e, to jest, aha, no i dobra, teraz, bo słuchajcie, uciekam, ale żeby, bo chcę Wam po prostu, jakie możliwości się przed nami otwierają, tak? I to jest jedna z takich możliwości, tak? Kontakt z tymi energiami, z tak zwanymi nieżyjącymi osobami. Mówię tak zwanymi nieżyjącymi, bo wiemy, że śmierć jako taka nie istnieje, nie, nie, nie w taki sposób, jak przez jeszcze jakąś tam część jest postrzegana, ale to też się zmieni.
I słuchajcie, e, więc, e, no i na końcu tylko Wam powiem, bo aha, jeszcze Wam co powiem. No właśnie to, że ona była zdziwiona, takie oczy zrobiła i po prostu, słuchajcie, e, łzy się wypełniły jej, e, wypełniły oczy. E, czułam, jak te blokady z niej odpuszczają, po prostu bardzo to tak, to, to po prostu było takie, wiecie, jak, jak się patrzy na kogoś, em, mm, tak jakby ktoś stał naprzeciwko mnie, tak ja to czuję wewnętrznie, tak? E, I widzę to wewnętrznie w ten sposób, tak jakby to, to się staje rzeczywistością, to jest rzeczywistość wtedy, w tym momencie, tak? Bo ja już jestem wtedy w tym innym wymiarze. E, więc, e, więc co? E, no i ona, słuchajcie, w pewnym momencie mnie wzięła, przytuliła i do mnie mówi, ale skąd ty to wiesz? Ja tego nikomu nie mówiłam. I słuchajcie, ja wiele lat temu, e, nie wiem ile to było, z piętnaście, może dwadzieścia, ja nie wiem, nie pamiętam, ale myślę, że około piętnastu albo więcej. E, kiedyś, kiedyś oglądałam, e, o medium, e, mm, jakiś taki amerykański program, e, i tam trochę inaczej to, y, to wyglądało, ale, y, ale co chciałam powiedzieć w tym medium, że e, o tym programie, kurczaczki, widzicie, tak siedzę w takie widoki, patrzę i znowu się gdzieś tam umyka mi coś, ale zaraz wróci. E, y, więc jak, e, coś o tym medium, dobra, to może mi wróci. W każdym, dobra, może mi wróci i tak wtedy wskoczę z tym znowu. E, w każdym razie, mm, no dobra, to będę szła dalej, e, że, że właśnie, e, że, mm, ona się tak, e, dobra, chyba na tym skończyłam, że ona, e, wtedy mnie obie... Aha, że skąd ja to wiem, widzicie, już wróciło, że, że skąd ja to wiem. I wtedy właśnie, dlaczego powiedziałam, że kiedyś jak oglądałam o tych mediach, te, medium, te piętnaście lat o tej kobiecie, to ona właśnie, często właśnie padały te słowa, nie? Y, ze strony osób, em, y, y, rodzin, z k-, y, które jak gdyby przyszły do, tym, do tej medium, żeby tam, y, skontaktowała się z tymi nieżyjącymi, z tymi duszami nieżyjących. Y, no i tutaj dokładnie było tak samo. I słuchajcie, to było takie dla mnie, y, y, takie, że znowu takie duże oczy, ale tak jak mówię, cały czas to jest takie zdziwienie, duże oczy, ale takie, y, zrównoważone, takie, że, że takie układanie się, że ułożenie się tych energii, coś nowego, ale, ale się ułożenie. Więc tutaj też takiego było. No i, y, tam już nie będę Wam reszty, y, też tam opowiadać, rozmowy z nią. W każdym razie ona Dziękuję. <laughs> W każdym razie, w każdym razie na koniec jeszcze, słuchajcie, był taki wzruszający moment na koniec naszej rozmowy, że tutaj Państwo przychodzili, nie wiedzieli, że nagrywam, bo ja tak siedzę trochę schowana przed wiatrem, żeby mi było lepiej słychać. Dobrze słychać, żeby mi było. W każdym razie, słuchajcie, patrzę na czas, okej. W każdym razie był jeszcze taki wzruszający moment na, na koniec, prawie koniec naszej rozmowy, że słuchajcie, z moich, znowu przez moje usta e, padły słowa, e, które, e, które brzmiały kocham cię. I dosłownie tak jej powiedziałam, tylko to nie były moje kocham cię, chociaż moje na, mm, w pewnym sensie, że tak powiem też, ale to było to, co syn przekazał jej, to, co przeze mnie przechodziło od syna, to, co on mówił, jego, jego energia chciała, żeby przekazać. I słuchajcie, to też było kolejne zdziwienie dla mnie i takie wzruszające i to, że przytuliłyśmy się tak chyba, nie wiem, nie wiem, słuchajcie, ile czasu, ale ja nie wiem, no kilka minut stałyśmy tak w takim uścisku, bo to było dla mnie coś wzruszającego mega i coś nowego i wzruszającego takiego, wiecie, takiego też układającego się we mnie e, e, kolejnych jakichś energii, kolejnych e, takich doświadczeń e, dużo głębszych. Słuchajcie, teraz jak mówię, czuję a po prostu w sercu e, mm, energię, jak we mnie wibrują, po prostu coś cudownego wam powiem. Naprawdę to jest cudowne, czego doświadczam i wiem, że wielu z was doświadcza i, i będziemy i jeszcze szerzej. To jest naprawdę coś niesamowitego, niesamowitego. Ym, uh, no <laughs> i słuchajcie, no i w każdym razie to było takie bardzo wzruszające. Powiem wam jeszcze, bo to czuję, że to jest istotne i czuję, że mam to powiedzieć, tak mi przestrzeń podpowiada, że w trakcie tej naszej rozmowy, mówię bez jakichś tam takich wielkich szczegółów, te słowa między innymi, które padły przeze mnie od syna, od energii syna do jego mamy, czyli do tej mojej znajomej, to były, to właśnie padły takie, że między innymi, tak, jedno, ale to, co czuję, że mam powiedzieć, to to, że jest mu tam dobrze, gdzie jest, że to był jego wybór, jego decyzja, on tego chciał i on jest szczęśliwy. I słuchajcie, też te słowa, jak padały przeze mnie do niej, od niego, to, e, to wiecie, to znowu e, y, taka, wiecie co, nastąpiła taka, y, alchemia we mnie i w niej. I ja to czułam, czułam, oczywiście cały czas mówię, czułam, e, widziałam, e, e, no mówię, to ciężko to tak na słowa przyłożyć, ale po prostu widziałam i czułam to widzeniem, tak, jak, e, jak to, co się zadziewa, transformuje mnie, e, e, mnie inaczej i co innego we mnie i transformuje ją. I powiem Wam, to było niezwykłe, pierwsze moje takie doświadczenie jako medium i powiem Wam, że to staje się dla nas, bo potem wydarzyło mi się, e, kolejne podobne, ale tak jak tam w którymś z filmiku powiedziałam, że nic nie jest takie samo, że każde doświadczenie,
Wybudowali tą marinę chyba.
że każde doświadczenie jest, e, inne, podobne, ale inne, bo nasza percepcja się zmienia i my się zmieniamy, więc tutaj, e, też tak było. E, więc, e, e, nastąpiła pewna alchemia we mnie i w niej, więc, e, to, kiedy taka alchemia się w nas zadziewa, to są różne, e, w różnych sytuacjach i w różny sposób. E, ja tam gdzieś post chyba, e, taki zamieściłam o łzach miłości, które są właśnie alchemią świadomości. Też to do mnie przyszło, też tego doświadczam. I ja to też tak wspomnę tylko, że to na przykład co w postach zamieszczam, to, to są rzeczy, które ja otrzymuję z przestrzeni. To nie jest z umysłu, to jest wszystko z przestrzeni, więc tam, jeżeli macie ochotę, to też, e, e, zapraszam Was do, do zerknięcia sobie i do zobaczenia e, tego, co tam, e, mm, przestrzeń, e, jak gdyby mi, e, mm, e, udostępnia, tak? I też ja sobie też to udostępniam, utrzymując właśnie, e, miłość i wibracje, e, miłości w sobie, tak? Więc, e, no dobrze, no to na tę chwilę będę kończyć. E, słuchajcie, życzę Wam pięknego dnia. Tak jak mówiłam, dzisiaj jest pierwszego maja, pewnie też odpoczywacie, nie wiem czy dzisiaj, czy tam jutro, czy kiedy wrzucę ten filmik, ale słuchajcie, jest tak dużo rzeczy, których chciałabym się podzi-, wa-, z Wami podzielić, a nie chciałabym Was też za, e, za jakoś, e, zapętlić moimi, e, filmikami, moimi tutaj wiadomościami. I jeszcze tylko powiem, że dziękuję bardzo, e, przeogromnie, też wrócę do tego tak króciutko w innym filmiku, bo mam już dwie subskrypcje. E, słuchajcie, e, a miesiąc temu założyłam, o, dokładnie miesiąc temu, o, rocznica miesięczna, Ale nie przywiązujcie się do daty. Znaczy możecie, ja się nie przywiązuję, ale tak akurat skojarzyłam, że to było pierwszego kwietnia, dzisiaj jest pierwszego maja, kiedy założyłam kanał. O, to może dzisiaj właśnie wrzucę ten filmik, ale, ale filmiki zaczęłam jakieś dwa czy tam około dwóch tygodni, może dwóch i pół, nie pamiętam, wrzucać troszeczkę później, bo nie mogłam, nie mogłam, znaczy nie chciały mi przejść te filmiki, nie chciały się wgrać. Więc dzisiaj, o, taka rocznica właśnie, o której sobie zdałam sprawę przed chwilą, więc z tej okazji taki filmik, myślę, że fajny, wiecie, no i widzicie, nie ma przypadków, więc pięknego dnia Wam życzę jeszcze raz, kochani, kocham Was bardzo, dziękuję tym, którzy mnie zask-, zaskru-, zaskru-, dobra, za sus-, subskrypcję, e, dziękuję bardzo, słuchajcie, em, i też krótki filmik o tym jeszcze powiem, dziękuję Wam bardzo, kochani, za zaufanie, za to, że jesteście. Kocham Was. Do usłyszenia. Pa.